Porąbało cię, ziomek. Ziomek ma załamkę życiową. O kurde, ziomek ma w Blitzu 2700 i w Bulecie 2700. Siema, zapraszam was na odcinek z najlepszych momentów eliminacji do szachów Fischera, czyli szachów 960, gdzie figurki na początku partii są poprzestawiane w dość losowej kolejności. I zobaczycie moją heroiczną walkę z GM-ami i wielokrotne zwycięstwa z innymi utytułowanymi zawodnikami. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba i zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest oczywiście dla was. Miłego oglądania. Bicie, bicie. Tu, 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 mat. Dobra. Lipa. Dobra. Okej. Tego się nie spodziewałem. Tak nie mogę, tak nie mogę. Nic nie mogę. Lipa. Nie dał się zrobić na pata. <laughs> Czekaj. Ja mam coś takiego, to jest mega istotne. Gdzie? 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 Jest to. Idziemy na YOLO. Zobaczymy, co się wydarzy. To jest trochę coin flip. To przeoczyłem. No debil. <laughs> Idiota. E3 zagram. Potencjalnie goniec F3. No idiota ze mnie. Ja popatrzyłem na szachownicę. Okej, zakończyłem na 34 miejscu na 446 graczy, więc w sumie spoko. Nie mogłem zbić, bo wieża E7. Bicie, odbicie. Nic nieznaczący pion więcej. No i koło remisu, ale... Okej, zaryzykował. Ciekawe. Czy on coś widzi? Głębiej? Wydawało mi się, że to nie jest dobry ruch. Tutaj. Jak on chce bronić tego piona nawet? Jest na białym polu. Tu. Dobra, gram tak. Niemądrze zagrałem. Czemu tak zagrałem? Strollowałem zaś. To żebym se policzył. Bzdurę. Strollowałem.
Dobra, on też strollował. On strollował bardziej. <laughs> Bez sensu Hetman D6 zagrał. Bo liczyłem ciągle, czy mogę Hetman H8. I stwierdziłem, że ryzykowne. I później na koniec już nie zdążyłem policzyć, jak jest sensownie. To teraz trzeba po prostu wygrać. Na razie troszkę czasu sobie nabić. Zaś troluję. To nie wygląda na jakieś wybitne posunięcie. Ale wymęczona partia. No spokojnie. Gramy. Odbicie. Tak mogę. O matko! I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronkę szachomania.pl, gdzie jestem trenerem. Link w opisie. Idziemy w to po prostu.
No bo on pójdzie do przodu. No dobra, ale mam wtedy C4, tak? Tak. Jedziemy na oponenta. Jazda, jazda. Bo po tym tu jest bicie, tak? Nie, to mam bicie. What? Mamy. Grożę matem. Co wieża B8? No to bicie, odbicie i jakiś hetman C4. Wisi pion. Nie ma nic lepszego tam. Hetman A3? Nie. Hetman C4 też nie. No nie no, tutaj. Po biciu mam bicie. Po biciu mam bicie. Po szachu gdzieś tam się odsunę. Tutaj grożę. Więc tu pewnie zagra. Nie, no to mam bicie. Tu, tu. Tu. No i za co to jakoś tak w sumie? Zaczynam trochę coin flipować. Nie wiem co po tym w ogóle. Jest jakiś szach tu i tu. A, wait, tu jest goniec. A, to git jest. <laughs> Dobra, to jakoś gońca może... Nie, nie może odsunąć gońca. Co on może zagrać w ogóle? Odsunie wieżę, to będę miał bicie na A7. Jak się bronić przed matem na A8, to nie wiem. <sighs> Bicie. Po biciu jest mat. Chyba GG. 2 NM, dwie rundy. Pomyliłem palce. To miały być wskazujące. Pou, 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 pou. Może usuńmy mnie na chwilę, żebyście go widzieli. Ziomek ma załamkę życiową. O kurde, ziomek ma w Blitzu 2700 i w Bulecie 2700. 2760. O, co ja robię? Tu przecież. Zaraz coś się odwali. Oczywiście, że mnie porobił! No, to jest smutne. Czemu się tak wydarzyło? No nie no. Dobrze było. Przez jakiś czas.
Give me more space, please.
Okej. Wygląda, jakby miał przyjemną pozycję chwilowo. Ale to może być mylne. Też oczywiście popatrzyłem na coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego. I jakby to nie był skoczek, tylko goniec, to byłby mat. Ale tu jest skoczek, więc jest bronione. Dobra, idę na jolo. Zobaczymy, co się wydarzy. 16 sekund sobie zostawiłem. Wow. Losowy ruch do przodu. Escape. Mój skoczek z 8 jest giga szefem. I trzyma mi pozycję chwilowo. Dobra, spalił sporo czasu. Jeez. Co ty wyflagować chcesz mnie? Porąbało cię, ziomek. Boom! Trzeci utytułowany, pokonany. Dobra, jak się zazwyczaj nie emocjonuję, to to mi się podobało. To przeoczyłem. 12 sekund zostawiam na tą pozycję. Pan jakiś, o, podwaliłem. Ciekawostka. Nie wiem. A! I mi wdziąsło. Zaś przegrałem z nim. W którym skończyłem? Na 25 miejscu, top 25. Myślę, że dobry wynik. Najlepszy Polak, at least. Musi grać? Nie no. Tak mi się bardziej podoba chyba. Szachem grożę. I zablokowałem mu opcję roszady. Biciem grożę. Bo to jest tyle ataku. Aaaa!
Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje w tej pozycji. Jesus, nie wiem. Panika. Czy miałem coś takiego chyba? Okej. Okay. Kolejny thriller odbyty. Dobra, otwieram. Tak. No Boże, to jest goniec. Nie widziałem gońca. Boże. No nie mogę. Nie widziałem gońca. No bardziej strollować się tego nie dało. Łapię kunia. Staram się przynajmniej. O nie, mój plan nie działa. Kolejny głupi ruch. Niesamowite, jak głupie ruchy mogę grać.
No i remis. Złapałem wieżę. No way. Turniej zakończony. No i jestem na 17 miejscu. Na 300 graczy. Skoczek D4 może zagram. Skoczek E6. 25 sekund ma oponent. Wtedy co najmniej hetmana wezmę. Tak. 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 <clears throat> Tak. Nie wiem, zgubiałem. Co to za ruch? Boże. Żebym wymyślił. O. Niezłego trolla robię. To zagrałem przed chwilą, to jest doskonałe pytanie. Co to było? Panikowałem na niedoczasie troszkę. Nie no, błagam. Błagam, co eliminację z nim gram. Praktycznie. Jest 3-0 dla niego. Raz na Arenie Kings grałem dwa razy na eliminacjach, a to są moje czwarte eliminacje. Nie mogę trafić na innego GMA. Tu. Okej. Bicie, bicie tu. Pobicie jest wieża F8. Tego już nie ma. Ucieka? Nie, nie ucieka. Powinienem to wiedzieć przed ruchem.
No nie. Istnieje ruch skoczek F3? Oczywiście, że mnie przeliczył. Czemu tak się wydarzyło? Żenada. Bicie skoczek F3 i król E1. I moja wieża jest losowo złapana na F2. No nie zatrzymam jego pionów w życiu. No już przegrałem. A nie, jeszcze nie. A, jest wieża F. No i lipa. Jest wieża F8. Dobra, rozpiernicz będzie. Ach. Troszkę mój król nie został należycie schowany. No i w pizdu. Nie widziałem tego. Nie postawiłem oporu zbyt dużego, wiecie. Były za ciekawy pomysł. A może tak zagrajmy. Też jest równie ciekawy. Chyba E4 mi się nie podoba. To nie jest podstawka kolejnej figury. Nie wiem. Taktycznie mocno średni ten FM. FM poległ. GG. 22 miejsce. <laughs> Haha, Caruana znowu się nie dostał.